To jest Marta. Marta zaczyna dzień od kawy i owsianki. Potem makijaż, dobór garderoby i już może pędzić na zajęcia. Po szkole czas na jogę albo trening kickboxingu. Marta dorabia, odprowadzając dzieci do szkoły i ucząc seniorów angielskiego. Wieczorem ma czas na pizzę z przyjaciółmi albo kino. Dzień jak co dzień. Tyle tylko, że Marta nie może zobaczyć, jak wygląda jej dzień. Nie widzi. Marta cierpi na zwyrodnienie barwnikowe siatkówki, które jest następstwem nierozpoznanej na wczesnym etapie choroby genetycznej. Ukończyła znaną w Polsce placówkę dla osób niewidomych i słabowidzących w Laskach, a następnie prestiżowe międzynarodowe liceum Red Cross Nordic United World College pod Bergen w Norwegii. Otrzymała stypendium na uczelni w Iowa w Stanach Zjednoczonych. Niestety po roku musiała przerwać studia, bo okazało się, że nie posiada na tyle umiejętności, żeby samodzielnie mieszkać i uczyć się. Dzięki kolejnemu stypendium trafiła do szkoły Center for the Blind w Luizjanie, gdzie osoby niewidome uczą się, jak radzić sobie i funkcjonować w społeczeństwie. Tam nauczyła się wszystkiego, co jest niezbędne do życia osobie niewidomej, czyli alfabetu Braille'a, obsługi telefonu dostosowanego do potrzeb osób niewidomych, urządzeń z echolokacją i tak zwanej linijki brajlowskiej. Szkoła, której kadra składała się także z niewidomych nauczycieli, nie dała jej żadnej taryfy ulgowej. Podczas egzaminu końcowego Marta musiała między innymi przygotować posiłek dla czterdziestu osób w opasce, która nie daje nawet poczucia światła i cienia. Obecnie Marta jest studentką Baruch College, który jest jednym z najstarszych college'y New York University. Studiuje tam biznes i psychologię z ukierunkowaniem na pracę z osobami niepełnosprawnymi. Jest na ostatnim roku. Niestety wciąż nie może się usamodzielnić tak, jakby tego chciała, zwłaszcza finansowo. Jako studentka międzynarodowa, która nie jest ani obywatelką, ani nie posiada zielonej karty, nie może korzystać z programów pomocowych przysługującym osobom niewidomym w Stanach Zjednoczonych. Ostatnio straciła stypendium, które otrzymywała od osoby prywatnej, a bez funduszy nie będzie mogła skończyć szkoły i zdobyć dyplomu. Świat może nie jest piękny, ale chcę go takim widzieć, powtarza Marta. Pozwólmy jej zobaczyć dyplom ukończenia szkoły, a przynajmniej pozwólmy jej potrzymać go w ręku. Marcie można pomóc, wspierając ją dowolną kwotą na portalu fundraising GoFundMe, którego link widzicie poniżej. Pomóżmy Marcie zdobyć dyplom ukończenia szkoły, aby mogła poczuć, że trzyma go w ręku.